Siemano widzowie, witam po długiej przerwie. Nie, już nie po, u nas nie, już nie po długiej, bo to już jest z mojej choroby, to już jest <clears throat> tak jakby, no powiedzieć, 5 tygodni pewnie lub nawet miesiąc. Ten teraz odcinek będzie, ale nagrywam go dlatego, że już tam mogę pokazywać się sąd, tak. Nic się nie pozmieniało, no bo jakby miałem coś wybudować, ale minął ten miesiąc i nic się jeszcze pewnie jakby u was nie zmieniło. I tak, chodzi mi o to, że teraz będziemy musieli znaleźć itemy, które nam są potrzebne. Będziemy dzisiaj, ja bym zrobił. Aha! No nie mów. Nawet nie wiem, gdzie to schować. No, o, widzowie. Ja się kiedyś zabiję. W tym Minecrafcie już mnie nie będzie w tym Minecrafcie. Właśnie, co chciałem jeszcze powiedzieć. Dołączajcie do mojego serwera, żebyśmy jakby grali, wiecie, tutaj na tym serwerze. Tak? Jakbyście chcieli, oczywiście. Dzisiaj tak jakby nie wiem, co ja chcę robić, ale wiem, że chcę coś wybudować. Na pewno będzie później jakiś odcinek, że dzisiaj już będziemy mieć przepalone. O właśnie. Żeby to mógł przepalić na szybko. Widzowie, pamiętajcie, jakby zostawcie do mnie subika, łapeczkę, nie, nigdy, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby was takie filmy teraz z Stumble Guys was nie ominęły. Tak, pamiętajcie o tym, żeby was nie ominęły. Takie właśnie filmiki z Stumble Guys, bo teraz zacząłem z Stumble Guys. Będę was zapraszał na Stumble... Znaczy, piszcie, będą odcinki, nawet może kiedyś live, jak będzie. Jak będzie 1000 subskrypcji lub 100 lub 50, to będzie live. Ale pewnie 50. Lub 20. To wtedy live wik będzie. I tak, będzie. Lecimy tutaj po... Aha. Dobra, myślałem, że mi się to zmieści. Jak to się tu nie zmieściło? Ja to widzowie, tutaj to zamieniam, żeby to się tutaj zmieściło. Żeby to się opłacało. No halo. Żeby to się opłacało, no to szybko.
Patrzcie. No cholerka. Musimy tutaj przepalać. Dobra. Teraz tak. Raz, dwa. Czekaj, tutaj to, no nie. I to ja się mylę. Ja dzisiaj byłem tak już jakby zły dzisiaj. Że jakby, no było źle. Tyle tylko powiem. Czyli, dobra. Tu stawiałem? No ja już się mylę. Ja już się mylę. Stawiam to tutaj. I tutaj trochę trzeba przy tym popracować, bo jakby no, powiedzieć szczerze, no jest trochę słabo. Trzeba tutaj podpracować przy tym piecu i będziemy wtedy mieli już jakby skończono. A tak to już lecimy, bo ja miałem inne plany i mam takie plany, że mamy tu już 4 beacony i będziemy musieli zrobić jeszcze, co tam jest? Regeneracja. Regeneracja. Będziemy musieli zrobić regenerację, a regenerację muszę zrobić tak. Dam jakiś pośpiech, na przykład siłę tutaj będzie, odporność żebyśmy mieli, odporność 2 i regenerację. I normalnie będzie regeneracja. Znaczy, będzie regeneracja, szybkość, wiecie. Oczywiście najgorsze co jest, że to nam tutaj nie dosięga. Nie dosięga. No po prostu nie dosięga nam tego. Nie dosięga nam tutaj to, więc to jest najgorsze. I teraz co będę chciał zrobić? Będę teraz, będę musiał, będę zaraz wymuszony polecieć, zginąć. Kiedyś będziemy musieli zrobić zbrojki, żeby nie stracić tego levela i kiedy jak stracimy jakiś ten level, wtedy polecić znowu do wioski i coś tam, jak się coś tam pozmienia, no to coś tam się pozmienia, wiecie. To miał być taki wrog, znaczy wiecie, co tam się pozmieniało. Na przykład jakieś mury, nie wiem, co się tam pozmieniało w tej naszej wiosce. Ale, no widzowie, powiedzieć szczerze, to jest taka Polska. To jest taka Polska. Tutaj to będzie się rozrastało. Jeszcze budynek, właśnie. Wybudowaliśmy ten budynek, jeszcze tutaj nic nie zrobiliśmy. To jest takie gówno. Trzeba jakieś zniszczyć. Bo tam to położyłem. Myślałem, że to będzie jakieś ładne. A to gówno jest. Gówno i jeszcze raz gówno. Kiedyś będziemy musieli tak to rozwalić.
Patrzcie, jak to się szybko rozwala. Bo tak to nie. Tak szybciej. To jeszcze trzeba to rozwalić serio. Raz, no dobra. Trzeba to jeszcze tak rozwalić. Tak wszystko tutaj. No co? Zero. I będzie wtedy ładny budynek. Patrzcie, jak to wygląda. No jak to wygląda? Jak jakieś gówno. Jak się to w ogóle. Dzień dobry. No nic nie wleciało. Dobra, nara widzowie. Byśmy musieli to zniżyć, bo to normalnie wygląda źle. No tak to już na tak. Kocham was.